Nikolas, dzisiaj będziemy nagrywać filmik z Łukaszem. Tak.
Siemanko.
No, z moim kolegą. Dobrze, dzisiaj będziemy nagrywać tu.
Tak.
Co ty się zbagowałeś? Dzisiaj będziemy grać w taką grę. Jak się nazywa, bo zapomniałem.
Simulator.
No.
W opisie będzie ten y, link do gry.
Link do gry. I podamy swoje niki, jak coś w opisie też, prawda?
Tak, y, widzowie będą mogli ten.
I zostawcie lajka i subskryba na kanale Piesek i na kanale Szakulralap. O, na tym kanale. Strzelamy gole i patrzcie, jakie okienko. Normalnie Lewandowski. Fajnie.
To jest w ogóle pierwszy mój filmik z głosem, więc no.
No mój to już jest duży. Ej, będziemy nagrywać dziesięć minut jak coś, prawda?
Dobra, może i dłużej.
Nie, dziesięć minut, okej?
No i tak, jak chcecie więcej takich filmików z moim głosem, to zostawcie pięć łapek pod tym filmikiem i subskrypcję.
Fajny chodź. I pod tym odcinkiem też zostawcie pięć lajków. Żeby był kolejny wleciał odcinek.
No i wtedy będę cały czas.
Dobrze. Pół okienko. I napiszcie w komentarzach, czy mamy zagrać w Minecrafta, prawda?
I zobaczcie, właśnie, to też będzie. Mam osiemdziesiąt punktów overalla.
Ja mam dwadzieścia, ja mam trzydzieści chyba ileś tam, trzydzieści dwa, ale ja dopiero zaczynam.
A jeżeli byście chcieli wiedzieć, yy, ten, a nie wiem co.
Dobrze.
A, a wiem, jakbyście chcieli do nas dołączyć, to zostawcie suba i łapkę.
No, pod naszymi kanałami. Link do kan- naszych kanałów w opisie oczywiście.
No i to oczywiście będzie w opisie.
No. No, w opisie będzie. Dobra. Dobra, strzelamy i tu, czy tu będzie gol?
Będzie by wiedzieli.
Patrzcie, jak on strzela, patrzcie, jak on strzela z połowy. Ja już mam,
Ja jestem po prostu.
ja już mam dwadzieścia dwa tysiące, dwadzieścia, dwadzieścia cztery tysiące coinsów. Dobra.
A jakbyście chcieli mieć poradnik na ten, na Robuxy, to też dostaniecie w komentarzu.
No, na, na kanale Piesek. O, mam już trzydzieści cztery overalla. Dużo, co?
No?
Dobra.
A jakbyście chcieli
A patrzcie teraz, jakiego gola strzelę.
gry, to będziecie mieli też w opisie.
Link do gry, tak?
Tak, i wszystko, całe to.
Patrzcie, jakiego gola strzelę. Patrzcie, jaka piękna bramka.
Słuchajcie, patrzcie na tą przewrotkę.
Patrzcie, ja tu pokażę nawet. Dawaj, strzelaj. Jak Ronaldo. Ło kurczę. Fikołem normalnie. I za, y, za sześć minut koniec filmu, prawda?
Tak, to może być. Na pewno dzisiaj pojawi się kolejny filmik, ale nie wiem, czy z głosem, czy będzie mi się chciało.
Może jutro będzie kolejny filmik, jak coś, widzowie.
Lasem z Nikolasem.
I, dzie- I bardzo dziękuję, że jesteśmy blisko trzydziestu subskrypcji, a Łukasz jest już blisko dwudziestu subskrypcji, więc bardzo wam dziękujemy za tyle subskrypcji.
Wy subskrypcji, to zrobię specjal i
I pokażemy twarz. Ja już pokazałem twarz, ale Łukasz pokaże twarz, tak?
zrobimy tak, że jak będzie dwadzieścia subskrypcji, to wtedy nagramy dziewięć filmików w ciągu jednego dnia.
No, więc subskrybujcie.
A nawet nie wiecie, jaka ta edytacja jest ciężka.
No. Na przykład.
Ja nawet jeden spędziam ponad godzinę i coś
No, a ten film się ładuje tak z trzy godziny przynajmniej. Sorry za katar, bo jestem troszkę chory.
gorzej.
O, a patrzcie, tu mam questy. Zobaczcie.
A, testy wyglądają tak.
Dobra. Za pięć minut koniec filmu, jak coś, widzowie.
Chcecie żadnych tych nowych filmików, to zostawcie dzwoneczek, łapkę i subskrypcję.
Tak, zostawcie dzwoneczek, łapeczkę i subskrybeczkę. I napiszcie komentarz, że, że nie wiem, lubicie nas oglądać. Będzie bardzo nam miło. Będziemy się cieszyć.
No prawie, że włączymy komentarze, ale
No ale nie, raczej nie wyłączymy, prawda? Kurczę.
dla nas, jakbyście chcieli,
Ej, kurczę, ej, wy, ej, nie mam koszulki, kurczę. Kurczę.
jak nie będzie dostępna funkcja komentarzy, no to każda łapka w górę to jedna szansa, że włączą nam komentarze.
Kom- tak.
A jak podobają się wam takie fajne filmiki, napiszcie w komentarzu. Dobra. Coś za cztery minuty koniec filmu, widzowie, bo my się śpieszymy i... No nie śpieszymy się, ale... No bo właśnie... O kurczę, nie trafiłem. Dobra, teraz trafiłem.
No jakbyście chcieli filmików z głosem, to zostawcie łapkę.
Nie? No, łapeczkę, dziesięć lajków i kolejny filmik z głosem. Nie no, żartowałem, pięć. Patrzcie.
To jest trochę taki że nagrywam z głosem, bo nigdy nie nagrywałem z głosem.
No, pierwszy raz. A no, ja już milion razy nagrywam z głosem. Chyba w każdym filmiku nagrywam z głosem. Hm. Może nie w każdym.
No a tam, więc wpadajcie do tego.
I dziękuję wam za... Z, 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 zrobiłem kiedyś takiego shortsa, to, to chyba tydzień.